Dzisiaj w przedszkolu gościliśmy w ramach współpracy z rodzicami tatę i brata jednej z naszych wychowanek, Marty Budzisz. No i tutaj odwiedzili nas w celu właśnie zarażania dzieci pasją żeglarską. No i bardzo się cieszymy, że mogli nas odwiedzić, że zechcieli przeprowadzić tak wspaniałe zajęcia. No i w ramach właśnie współpracy z rodzicami staramy się jak najwięcej takich zajęć przeprowadzać, żeby zarażać jednak dzieci tymi naszymi różnymi pasjami.
Panie też dzisiaj dużo mówiły na temat bezpieczeństwa podczas zakładania kapoków. To chyba ważne, prawda? Nawet u tych małych dzieci.
Tak, oczywiście. Tutaj dzieci też mają możliwość uczęszczania na zajęcia z basenu i uczą się takich podstawowych zasad bezpiecznego poruszania się właśnie w obrębie wody. Także tutaj dzisiaj była kolejna możliwość takiej nauki właśnie, jak zachowywać się w sytuacjach, kiedy mamy do czynienia z wodą. Myślę, że to dzieciom się przyda zarówno w okresie letnim, jak i właśnie w kształtowaniu różnych umiejętności.
Dobry początek, można powiedzieć taki start dla dzieci właśnie już od przedszkola, żeby zaszczepić ich właśnie żeglarstwo.
Tak, tak, właśnie o to chodzi tutaj w tych zajęciach, żeby właśnie dzieci poznawały różne możliwości fajnego spędzania czasu wolnego. No i też tutaj tata Martusi zauważył właśnie, że jego syn, który też już ma wielkie osiągnięcia w tej dziedzinie, jest nad wyraz, można powiedzieć, na swój wiek właśnie bardzo dojrzały, bo tego nas uczy sport, tak? Zarówno i takiej jakiejś wytrzymałości, ale też odpowiedzialności. No i o to chodzi w tym wszystkim, żebyśmy w dzieciach wpajali jak najwspanialsze wartości.
Chcieliśmy Wam pokazać łódkę, która pływa na oceanach, na morzach i na zatoce. Również na jeziorach, na rzekach można tą łódką pływać. W związku z tym, że łódkami się pływa po wodzie, to chcemy, abyście na początek dla bezpieczeństwa założyli kapoki. Czy możemy wszystkie największe dzieci poprosić, bo te kapoki są dość duże i pozakładamy sobie kapoki.
Maju, powiedz mi, dzisiaj były zajęcia. Jakie były zajęcia?
Były dzisiaj takie zajęcia, że bardzo dobrze się bawiliśmy.
Co pan pokazywał?
Łódki.
Łódki. A co na tych łódkach można było robić?
Pływać. Dzieci też mogły pływać normalnie na programie. Widzieliśmy normalnie też normalnie też mogliśmy założyć kapoki,
A do czego służy kapok?
żeby nie utonąć.
A czy ty kiedykolwiek już pływałaś?
Nie.
Jeszcze nigdy. A chciałabyś?
Tak.
Czy są dzieci, które nie potrafią pływać?
Nie ma takich dzieci.
Rączka do góry, kto jeszcze nie potrafi pływać?
To te dzieci, które nie potrafią pływać, zakładając taki kapok, są pewne, że nigdy nie utoną.
Co pan pokazywał dzisiaj?
Łódka!
Powiedz mi, jakie to były zajęcia?
Zakładaliśmy kamizelki.
A do czego taka kamizelka służy?
Do pływania.
Dzisiejszy dzień się nam bardzo udał. Udało nam się przeprowadzić dosyć sprecyzowaną prezentację, co przy tak małych dzieciach zdaje się niemożliwe. Prezentację poprowadził mój tata, bardzo mi w tym pomógł. On wręcz mówił mi, co ja mam robić. Pokazywałem wszystko dzieciom. Nauczyliśmy dzieci podstawowych węzłów. Dzieci od teraz wiedzą, jak ważne jest bezpieczeństwo na łódce. Wiedzą, do czego jest kapok, jak założyć kapok. Dowiedzieli się też, z czego się składa łódka, na której pływałem, bo już nie pływam, teraz jestem już trochę większy, już się nie mieszczę na tej łódce. Myślę, że zostały zachęcone bardzo do tego, żeby spróbować pływać. Na przykład tam jest jedna dziewczynka, która mówi, że chce pływać i nie chce w ogóle odejść od łódki. To jest bardzo ważne, żeby zachęcać dzieci w takim dosyć młodym wieku. Ale to jest normalne, że dzieci zaczynają w takim wieku 5-4 lat, 3 nawet czasami. Ja mam kolegę, który zaczął w wieku 2 już pływać na łódce sam. Jest to bardzo ważne, dlatego że ja zacząłem w wieku 9 lat pływać i z tego powodu mam bardzo duże zaległości względem przeciwników, którzy pływają już po kilkanaście lat w wieku 14.
Masz bardzo wysokie osiągi, jeżeli chodzi o żeglarstwo. Powiedz nam pokrótce, co to są za tytuły?
Zdobyłem Mistrzostwo Polski w klasie Open Big. W tej samej klasie zdobyłem Mistrzostwo Powiatu, Puchar Europy, 5. miejsce na Mistrzostwach Świata.
Tak.
Po kolei, proszę bardzo.
To będzie grzeczny, na pewno będzie mógł wejść, tak?
Siadamy. Tu jedna osoba z tej strony, druga z tej.
Zaraz pan cię posadzi.
Spróbuj wybrać żagiel.
Maju, powiedz nam, a co ty się dzisiaj uczyłaś? Co tu dzisiaj mogliśmy zobaczyć?
Łódkę.
A do czego ta łódka służy?
Do pływania.
A czy ty kiedyś już pływałaś?
Tak.
A gdzie?
Na morzu.
Do czego służy kapok? Bo dzisiaj były kapoki pokazywane, prawda?
Do pływania. Żeby nie utonąć.
Co pan dzisiaj pokazywał na tej łódce? Co tam było?
Żagiel.
I co jeszcze?
Ser. Linkiesę.
Bardzo fajnie. Powiedz mi, takie zajęcia podobają ci się?
Tak.
Czy chciałabyś kiedyś popływać na takiej łódce?
Tak.
A mówisz, że już kiedyś pływałaś. A z kim pływałaś?
Z mamą i tatą i z moim bratem.
Michałku, co najbardziej zapamiętałeś z dzisiejszych zajęć?
Żaglówka.
Żaglówkę, tak?
Co ci się najbardziej podobało w tej żaglówce?
Jak było to?
Jak można było wejść na żaglówkę, tak?
Mhm.
A chciałbyś też tak pływać?
Mhm.
A wiesz, co trzeba zrobić, żeby móc pływać na takiej łódce?
Co?
Czy już jesteś dosyć duży, żeby pływać?
Mm.
Tak? Pan mówił, że można mieć już 4 albo 5 lat.
Pies.
Masz już 5 lat?
Tak, czyli możesz zacząć pływać.
Czy dzieci były chętne do dzisiejszej współpracy?
Tak, dzieci były bardzo zafascynowane, ale myślę to dlatego, że łódka wyjątkowo jest bardzo kolorowa w porównaniu do jakichś innych łódek i ma też bardzo fajne kształty, wygląda jak zjeżdżalnia, dzieci to bardzo zachęca.
Bardzo głośno powiemy dziękujemy. Jeszcze raz.